Dzień dobry, dzisiaj będę omawiał partię z grupy M internetowej Ligi Go Iglo, którą rozegrali między sobą Urtok i Bayzoner. Gra skończyła się wygraną czarnych przez rezygnację, ale zanim to nastąpiło, to działo się dużo ciekawych rzeczy, dużo walki, dużo komplikacji. I zobaczmy mniej więcej, jak do tego doszło. Analizę może wyłączę, bo w kluczowych momentach będzie nam przeszkadzać w wyświetlaniu ruchów. W tym momencie widzimy generalnie w miarę równy początek prowadzący do przewagi białych i potem jakiś chaos, po którym wynik czarnych się stopniowo tylko i wyłącznie poprawiał. Dobrze, gramy więc takie klasyczne fuseki. Białe decydują się na taką drobną psychologiczną sztuczkę, to znaczy zamiast grać nisko i stabilizować grupę, grają wysoko, zapraszając czarne do jakiegoś takiego ruchu i licząc na to, czy tam chcąc powiedzieć przeciwnikowi, że przepraszam, ale cokolwiek innego potem zagram, w jednym lub drugim narożniku będzie większe niż rozwinięcie się na brzegu. Tak więc no dosyć ciekawa strategia. Jest jeszcze taka jej mutacja, że najpierw gramy tu i patrzymy, co przeciwnik zrobi. Jeśli na przykład się tak zabezpiecza, no to okej, nie zwojujemy wiele tutaj, zagramy nisko, a przeciwnik będzie się przez całą partię zastanawiał, w którym momencie zagramy w R17 i zbudujemy sobie żywą grupę. Jeżeli w tych śmiesznych wariantach przeciwnik zagra tak, no to możemy po prostu jakoś ten kamień wyciągać i potem dokończyć joseki. To są takie bardziej skomplikowane plany. Jeżeli ktoś by chciał je testować, no to fajnie, ale ten ruch jest zupełnie w porządku. Tak Yamasaki tak białymi grywał. No i czarne twierdzą, że ta grupa jest ważna, a białe twierdzą nie, narożnik jest ważniejszy. No bo nawet jeśli czarne zagrają jakąś tam sekwencję, która prowadzi do tego, że się wzmocnią, no to biały kończy z potężnymi wpływami i nie jest to jednoznaczne, dla kogo to jest korzystniejsze, więc można się na coś takiego białymi zgodzić. Może zamiast tego, co pokazywałem, może po prostu takie stabilniejsze wzmocnienie miałoby więcej sensu. Bo i tak przeciwnik kończy w gotę, a my się jesteśmy w stanie gdzieś powiedzmy rozwinąć, może przy okazji dając nawet jakiś kamień, który pozwala tej grupie, żeby do niego uciekała. Czarny no nie chce się w coś takiego pakować, podchodzi do następnego narożnika i biały odpowiada tak bliskim pincerem.
Ideę rozumiem, że nie chcemy, prawda, żeby czarny po jakimś takim grzecznym joseki zbudował sobie double wing formation, czyli rozwinął się od tego narożnika w dwie strony. Ale fajnie by było popróbować może jakichś tam innych pincerów, bo ten tutaj ma wadę i czarny zdaje się, że ją próbuje wykorzystać. Tak, i gdyby teraz zagrał tu, tak, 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 tu nie wolno jeszcze skakać, tu biały już skoczyć musi. No to czarny ma mnóstwo wpływów, wejście do narożnika potem dalej będzie możliwe i myślę, że to byłby fajny rezultat dosyć dla czarnego, zwłaszcza że ta grupa jest dosyć ciasno jeszcze ułożona i że w związku z tym ja bym właśnie próbował innych pincerów tutaj. Czarny jednak podejmuje tutaj ryzyko, od razu wchodząc do narożnika. Biały oddziela oczywiście te grupy, bo nie można, nie wolno pozwolić na coś takiego, to byłoby za dobre dla czarnych. Biały tnie. Tu już można by pomyśleć, czy nie zdecydować się na to joseki. Ale cięcie no na pewno jest dobre. Biały gra tutaj, starając się połączyć do tego kamienia. Natomiast czarny w tym momencie trochę przesadza i tnie. No, czarny ma tutaj cały czas grupę do ustabilizowania i od tego powinien zacząć. Biały od razu naciska na te kamienie, czarny gra tak, biały naciska na narożnik, który wygląda dość biednie. Czarny ten narożnik próbuje ustabilizować i białe znajdują taki atak. Pomyślcie przez chwilę, zapauzujcie i zastanówcie się, jaki status ma w tej chwili ta grupa. 3, 2, 1, pokazujemy dalej. Blokada, groźba wydłubania oczu, obrona i bardzo wredne ko. Okazuje się, że nie dość, że ta grupa jest maleńka, to jeszcze, żeby przeżyła, czarny musi tam zagrać dwa razy. Zbić i zbić po raz drugi, co już jest pewnym zyskiem dla białych. Białe w tym momencie zagrały tak, Ruch, który no nie wygląda jak groźba ko, natomiast on jest całkiem racjonalny, ponieważ no, teoria za nim jest taka, że jeżeli czarne zbiją tutaj, a praktycznie jest to wymuszone, bo odnowienie tego ko bardzo by czarne bolało, no to białe wykonają jakiś tam następny duży ruch. Natomiast no wiadomo, że granie ko bardziej się kojarzy z jakimiś aktywnymi ruchami, więc patrzyłem, co by można było jeszcze zagrać. No, to jest fajna groźba, ponieważ jeżeli zostanie zignorowana, to grozimy czymś takim i zbiciem narożnika. Fajną groźbą byłoby zagranie tutaj, ponieważ no, jeśli czarny bije, no to nagle się okazuje, że to Shimari czarnych nic nie bierze, że ten kamień zostaje oddzielony i generalnie jest wesoło. A jeśli czarny kontynuuje, no to biały też ma lokalnie kontynuację. Trzecia rzecz, o jakiej myślałem, to był ruch, który nie wygląda na groźbę, który jest po prostu zabezpieczeniem tej pozycji. Jeżeli czarny tu zbije, zbije, to po prostu gonimy przeciwnika, tworzymy sobie tutaj ścianę i z tym Shimari myślę, że ściana by dobrze współpracowała. Natomiast jeżeli chodzi o ocenę tych ruchów, który jest lepszy, który gorszy, no to po pierwsze nie umiem tego powiedzieć. Po drugie, sztuczna inteligencja z OGS-a też nie umie tego powiedzieć. One wszystkie są oceniane jako mniej więcej plus 15 dla białych. Czyli tutaj był po prostu duży, fajny, stylistyczny wybór. Ciekawe jest, że jako groźba ko został użyty ruch, który buduje, a nie który grozi czymś, no ale jest to całkowicie wykonalne. Czarny bije i biały korzysta z tego, że czarny ma jeszcze jedną słabą grupę, zaczyna ją gonić. Oczywiście ten plan ma ukryty defekt. Tym defektem jest no pewna słabość tej grupy, ale na ten moment wygląda, że biały bardzo sprytnie się przygotował do wymanewrowania po prostu czarnego, do spowodowania, że ta słabość przestanie się liczyć. W jaki sposób likwidujemy słabość? No, najprościej jest ją oddać. Proszę. Atari.
Śmiesznie to wygląda, dlaczego z tej strony, ale zaraz zobaczymy. Wydłużenie. Czarny ucieka tu, biały gra tutaj. No, logiczniejszy byłby po prostu natychmiastowy atak z tej strony. I potem niestety tutaj widzimy jakieś groźby cięcia, więc biały po prostu sprytnie stwierdził, a ja zagrożę potem, najpierw wzmocnię swój kształt. Czarny tutaj ucieka, bo jest to jakoś potrzebne, a biały się wzmacnia, korzystając z tego. Bardzo ciekawa, bardzo oryginalna sekwencja, naprawdę ogląda się to jak grę kogoś z wyższej grupy. No i czarny, wiedząc, że biały, prawda, będzie go gonił, będzie walczył, buduje sobie jakiś teren, żeby to zrównoważyć. Nie wiem, czy to jest słuszna decyzja, ale co by było, gdyby się czarny po prostu wzmocnił? Nie wiem, może tak. No wtedy biały by się tu rozszerzył i byłoby to dosyć dla białego, uważam, komfortowe. Proszę bardzo. Więc czarny po prostu bierze pod uwagę to, że stoi źle i uznaje, że należy w takim układzie ryzykować. Słusznie. Problem z tą decyzją jest taki, że uciekając, ta biała grupa również naciska na kamienie przeciwnika. A jeżeli zrobimy to dwa razy, to dwa razy tę grupę skrzywdzimy. Czarne oczywiście zakładają, że będą w stanie uciec. Białe grają póki co w ten sposób. Nawet jeśli tej grupy nie zabiją, to zdobędą tutaj bardzo duże wpływy. Czarne dalej uciekają, białe dalej budują i białe uciekają tą grupą, która jest cały czas trochę osłabiona, przy okazji redukując czarnego. Czarny się zabezpiecza, gra też agresywnie. Tak, tak. Tu szczerze mówiąc pomyślałbym o takim ruchu, bo dalsze przepychanie się nijak białemu nie służy, tylko wzmacnia czarnego. Ale nie, z drugiej strony coś takiego jest i tu trzeba by bardzo dokładnie wiedzieć, że raczej zaszkodzimy białemu tutaj. Nie, to jednak nie działa.
Czyli czarny się blokuje, biały się ewakuuje takim kształtem, jednocześnie naciskając czarną grupę. Czarny gra kolejne kosumi. Biały znów się buduje, czarny skacze. I niby wszystko przebiega zgodnie z planem, tylko ta biała grupa jest ciągle odrobinę niestabilna. Białe próbują temu przeciwdziałać, czarne naciskają z drugiej strony. I w tym momencie wygląda to tak, jakby obie strony się w miarę stabilizowały. Jak w tej chwili punkty są oceniane? Spora przewaga białego dzięki temu, co tutaj sobie zbudował. Więc gdyby biały wziął pod uwagę te cyferki, że powinien mieć w tym pozycji sporą przewagę, no to myślę, że mógł zagrać na przykład tak. Czarny będzie chciał bronić sobie tego oka w ten czy w inny sposób, albo będzie się chciał tu łączyć. Myśmy w tym czasie w jakiś sposób wzmocnili to połączenie. Potem można by jeszcze delikatniutko wejść w teren przeciwnika i coś sobie na przykład tutaj powzmacniać. To by też można kiedyś zagrać. I to byłaby w miarę sensowna strategia. Można też było pójść na szybki atak i ten ruch wskazuje na to, że biały miał taką intencję. Cięcie i wzmocnienie. Tylko problem z tą sekwencją polega na tym, że ona strasznie osłabiła tę strefę. Że teraz czarny może ciąć. Natomiast, żeby było jeszcze śmieszniej, tutaj czarny bardzo dużo lokalnie uzyskał, jeszcze tu przeciął i ta grupa teraz musi walczyć o życie, a terenu ma niewiele. Natomiast jeszcze śmieszniejsza rzecz jest taka, że jak analizowałem tę pozycję, to pomyślałem, o, to wygląda jak Tesuji, prawda? To wygląda jak dobry ruch, czyli on powinien mieć dobrą kontynuację. I ta kontynuacja rzeczywiście istnieje. Można zagrać tak, co grozi cięciem w dwóch miejscach. Po tym łączeniu czarny musi bić i zostaje tu przecięty i traci te wszystkie kamienie, co z kolei stabilizuje naszą grupę. To byłby bardzo dobry scenariusz dla białego, w zasadzie zapewniający mu sukces w tej partii, gdyby czarny musiałby jakieś cuda robić, żeby tutaj coś się udało.
Ale patrzmy dalej. Jeżeli ten ruch jest taki potężny, no to może warto by odwrócić kolejność. I mając w pamięci możliwość zagrania tutaj, najpierw zagrozić tym cięciem, wymuszając łączenie i następnie dopiero uruchamiając tę groźbę. Czarny tak, biały wtedy gra tak. I czarny nie ma łączenia, bo przeddzień tu zostanie albo tu, albo tu. Tak więc widzimy, to był absolutnie kluczowy punkt i gdyby białe dążyły do szybkiej wygranej, no to jakiś taki scenariusz powinny by były wybrać. Natomiast to niestety nie działa. Czarne się wzmacniają i teraz no, jedyny ruch, jaki w zasadzie białe mogłyby tutaj grać sensowny, jest taki. Przepraszam, wyłączmy tę analizę. A nie, analiza jest wyłączona, tylko program pamięta, że tutaj coś było. W każdym razie widzimy, że biały w jakiś sposób się będzie tutaj w stanie połączyć. Albo z tymi kamieniami, albo zejść w dół i z tymi, jeżeli czarny będzie tutaj jakiś opór stawiał. I tak by można było jeszcze grać. Natomiast ten ruch oznacza, że biały jest pocięty, że ta grupa nie bardzo ma gdzie żyć, nie bardzo ma gdzie robić oczy. Chyba że istnieje jakaś sekwencja związana z tym, że tu mamy sentę. Ale nie widzę, jak tutaj miałoby się zmaterializować dodatkowe oko. Tak więc no, w tym momencie biały jeszcze ustawia snapback, czarny się łączy. Biały szykuje następne cięcie, żeby ożywić te grupy przez zabicie tych bądź tych kamieni. No jest to racjonalna próba. Czarny natomiast próbuje uciec takim głupim trójkątem. Biały atakuje najmocniej, jakby się wydawało, że to ma sens. Tylko że niestety jest taki problem z tą pozycją, którego no niestety białe nie zauważyły, że to łączenie nie działa z powodu takiego Atari, że wydłużyć się białe nie mogą.
Dobrze, wiedząc, że to nie działa, białe powinny były zagrać po prostu tak. I wtedy te trzy kamienie są martwe, więc ta grupa jest żywa. Jesteśmy połączeni. Jak się punkty skalują? Nie chce nam połączyć, żeby... To dalej pokazuje bardzo dużą przewagę białych, więc no to bardzo nieszczęśliwy ruch, bardzo wypaczający wynik partii, którą no białe no, w pięknym stylu prowadziły do tego punktu. Tak, tak, tak. Próba przeżycia. Od razu kontra. Próba zbudowania tutaj czegoś. Kontra tu. I chwileczkę. Jeżeli grozimy tu cięciem. Jeżeli biały się łączy, gramy tu. I zdaje się... Nie, to nie działa. Tak, tak, tak. I czarny wydłubuje oko. Można było spróbować, ale nie jest to skuteczne. I teraz no, z powodu tych wpływów, które tutaj wiszą nad białą grupą, możliwa jest jeszcze inwazja. Białe tutaj się jakoś łączą i ratują, a czarne atakują ten narożnik. Śmieszne jest to, że atakują nie całkiem prawidłowo, bo właściwym ruchem jest teraz coś takiego. Tworzymy tripod, czyli po polsku trójnóg, i ten kształt jest żywy. Biały go w ten sposób nie może zaatakować, ponieważ tutaj mamy miaj. Jeżeli biały blokuje z tej strony, czarny robi oko, a jeżeli biały gra tak, no to drugie oko tej grupy znajdzie się tutaj. Ten ruch nie bardzo działa, można tu. I jest pytanie, czy ta grupa jest w stanie jakkolwiek tu przeżyć? Nie bardzo. Gramy tak, gramy tak, tak i zabieramy oko po prostu. No to czarny próbuje inaczej. Biały gra tak, czarny się wydłuża, biały gra tu i następuje cięcie. Może zamiast tego ruchu można było zagrać po prostu tutaj. Tak i co? Nie, to jest oczny kształt.
Więc tu trzeba zabrać, trzeba się liczyć z cięciem, trzeba jakoś powalczyć, ale no tutaj mamy za mało oddechów. Jeszcze raz się trzeba wydłużyć. Zagrać Hanę i wydłubać oczy. Więc to jest niestety overplay. I czarne tutaj bardzo, bardzo dużo uzyskują. Nie dość, że ta grupa przeżywa, choć nie powinna, to jeszcze ma wypustkę na zewnątrz, czego mieć też nie powinna. Białe jeszcze tak próbują, ale to nie działa. Czarne szykują jakieś takie złośliwe cięcie. I nagle się okazuje, że stabilność tej grupy jest również zagrożona w momencie, kiedy powstała tutaj czarna ściana. Tu niestety no, oko nie działa, oka nie ma w ten sposób, w jaki pokazywałem, tylko nieco później to następuje. Tu prosta pułapka. Jak czarny nie dogra, to biały może zagrać tutaj, a czarny nie może połączyć. No ale czarny łączy od razu, żeby mieć pewność, że wszystko jest w porządku. Ta próba stworzenia oka też nie działa, więc to bicie jest tak naprawdę w gotę niestety. I czarny może zagrać spokojnie gdzie indziej. Tu jeszcze następuje takie przykre dla białego cięcie, ale to jest już, że tak powiem, skutek no, ryzykowania w momencie, kiedy wiemy, że jesteśmy do tyłu, więc no, nie jest to ruch, o którym warto mówić, czy on jest dobry, czy zły. Po prostu nic już w tej chwili białym nie pomagało. A wielka szkoda, ponieważ początek rozgrywki białe zagrały bardzo błyskotliwie. Skorzystanie z błędu czarnego, uruchomienie ko w narożniku, zagranie dużego ruchu w charakterze groźby, skoro spodziewamy się, że grupa przeciwnika i tak przeżyje, które było no kontrowersyjną decyzją, ale prawdopodobnie po prostu jedną z dobrych. No i wreszcie ten pomysł, żeby oddać parę kamieni i wzmocnić dzięki temu swoje wpływy. Bardzo ładny początek, naprawdę. Gdyby ta grupa uciekła, albo gdyby wcześniej białe znalazły to cięcie, no to Byłaby to gra, którą Bayzoner mógłby pokazywać z dumą. Tak, no też się może oczywiście cieszyć tym, jak pięknie Fuseki rozegrał i serdecznie życzę mu, żeby w następnej partii udało mu się tak pięknie rozpoczętą grę po prostu dowieść do końca. Dziękuję bardzo, do widzenia.